Na egzamin z logiki przychodzi student i mówi do profesora: Panie profesorze, pan to się w ogóle orientujesz w tej całej logice? No oczywiście, że się orientuję. Co to jest za pytanie w ogóle? To ja mam taką propozycję. Zadam panu zagadkę. Jak pan odpowie, to dostaję z egzaminu jeden. Ale jeśli pan nie odpowie, to wstawia mi pan do indeksu ocenę pięć. Co pan na to? No niech pan pyta. Co to jest? Legalne, ale nielogiczne. Nielegalne, ale logiczne. A co jest ani legalne, ani logiczne? No nie wiem. I profesor, nie mając wyjścia, wstawia studentowi do indeksu ocenę pięć i wzywa swego asystenta i przedstawia mu całą sytuację. A asystent mówi: drogi kolego, to wygląda tak. Ty masz sześćdziesiąt lat, a twoja żona ma lat dwadzieścia siedem, co jest legalne, ale nielogiczne. Pańska żona ma kochanka, który ma lat dwadzieścia trzy, co jest nielegalne, ale logiczne. A pan temu kochankowi wstawia z egzaminu ocenę pięć, co jest ani legalne, ani logiczne. Bóg postanowił sprawdzić, co słychać u studentów polskich na miesiąc przed egzaminami. I sytuacja wygląda tak. Studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego się uczą. Studenci Uniwersytetu Warszawskiego również się uczą, a studenci Uniwersytetu Łódzkiego chleją. Na tydzień przed egzaminami sytuacja wygląda następująco. Studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego się uczą, studenci Uniwersytetu Warszawskiego również się uczą, a studenci Uniwersytetu Łódzkiego dalej chleją. Dzień przed egzaminami studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego spoceni, zestresowani się uczą, Uniwersytetu Warszawskiego również zestresowani, spoceni się uczą, a studenci Uniwersytetu Łódzkiego się modlą. Bóg na nich popatrzył i mówi: i oni właśnie zdadzą. W akademiku przebywa trzech studentów i prowadzą rozmowę, kto gdzie był na Sylwestra. Ten pierwszy mówi: ja to byłem w Tajlandii, no super, drinki, dziewczyny, muzyka, tańce, super plaże, no fantazja. A ten drugi kontynuuje: a ja byłem w Hiszpanii, także było superosko, muzyka, dziewczyny, gorzała, tańce. A ty gdzie byłeś? Pytają się tego trzeciego. Chłopaki, ja byłem w tym samym pokoju, tylko nie paliłem tego gówna. Student mówi do ojca: tato, ja już mam dosyć tych studiów, nie daję rady, rezygnuję. A ojciec rzecze: jak sobie chcesz, ja z dziadkiem zostajemy jeszcze na kolejny semestr. Aula studencka, trwa wykład, a za oknem robotnicy kładą ocieplenie i co chwilę zaglądają przez okno na aulę. Nagle wykładowca nie wytrzymał i mówi: co oni tak tutaj zaglądają? Bo to studenci zaoczni, pada odpowiedź z sali.
Na egzamin przychodzi studentka, profesor ją egzaminuje, ale kobieta nic nie umie i mówi do niej: proszę pani, pani nie jest w ogóle przygotowana do egzaminu. A kobieta odpowiada: panie profesorze, ja jestem przygotowana, tylko stres tak na mnie wpłynął, że ja zapomniałam. I profesor mówi do niej: w takim przypadku, proszę pani, proszę policzyć od jeden do dziesięciu. I kobieta liczy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Po czym profesor dodaje: i widzi pani, jak człowiek coś umie, to nawet stres nie przeszkadza. W barze pijany student podchodzi do swojego profesora i mówi: panie profesorze, napije się pan ze mną? Nie, gęś ze świnią się nie napije. Och, panie profesorze, ze mnie dzisiaj jest taka gęś, że z każdą świnią się napije. Profesor się wnerwił i wyszedł. Na drugi dzień ten sam student jest na egzaminie u tego samego profesora, jest strasznie skacowany, nic nie umie, po czym profesor się go pyta: a gdyby pan miał wybrać pieniądze czy rozum, to co by pan wybrał? No oczywiście pieniądze. Ja na pana miejscu wybrałbym rozum. No wie pan, panie profesorze, każdy wybiera to, czego komu brakuje. Profesor się wnerwił i wpisał studentowi do indeksu słowo baran. Student wyszedł, ale za chwilę wraca i mówi: panie profesorze, bo pan się podpisał, a nie wstawił oceny. Grupa studentów wzięła udział w wyścigu Paryż-Dakar. Wystartowało wiele drużyn. Po czterystu kilometrach wszyscy zjeżdżają na stację paliw w celu zatankowania auta, z wyjątkiem studentów, którzy jadą dalej. Po przejechaniu tysiąca kilometrów ponownie wszyscy zjeżdżają, żeby zatankować, z wyjątkiem studentów, którzy jadą dalej. Po przejechaniu dwóch tysięcy kilometrów wszyscy zjechali zatankować, a studenci już chcą jechać dalej, ale organizator wyścigu ich zatrzymuje i mówi: panowie! Czemu wy nie tankujecie samochodu? A studenci spokojnie odpowiadają: panie, bo my nie mamy pieniędzy!